Witam serdecznie, dzień dobry, zapraszam na kolejną prezentację branżową. Dzisiaj skupimy się na gadżetach, które skierowane są dla branży turystycznej. Także serdecznie zapraszam, zaczynamy. Zacznę od mapy. Tak jak widzicie, ona zapakowana jest w taką papierową, tekturową tubę. Idealny produkt dla miłośników podróżowania, którzy lubią zaplanować państwa, do których chcą pojechać, albo na przykład państwa, w których już mieli okazję być. Mapa 42 cm na 30 cm, także na pewno spora. Tak jak widzicie tutaj możemy zdrapywać właśnie państwa, które nas interesują. Co ważne, tutaj też są stolice oraz największe miasta. Na dole są też ciekawostki turystyczne. Z tyłu jest też kontur wszystkich kontynentów oraz państw. Także na pewno też może służyć nam właśnie do lekcji tutaj właśnie geografii. Wiadomo, że często podczas podróżowania musimy odpowiednio się spakować, zabezpieczyć nasz bagaż, także też chciałem właśnie pokazać kilka produktów, które myślę, że będą do tego idealne. Na początek zestaw takich pięciu pokrowców. Każdy pokrowiec jest innej wielkości, także dla osób, które lubią być perfekcyjnie spakowane, mieć idealny porządek w walizce, na pewno będzie to ciekawa propozycja. Zacznę od najmniejszego, właśnie pokrowiec na przykład na powerbank, czy inne urządzenie, które nam chcemy, żeby jeszcze dodatkowo było zabezpieczone. W ogóle cały ten zestaw myślę, że idealny właśnie do, jeżeli podróżujemy na przykład samolotem, to właśnie do tego bagażu kabinowego, podręcznego. Tutaj właśnie też na jakieś koszulki, bielizny, wszystko co chcemy, na jakieś klapki czy buty dodatkowe, dodatkowe uchwyty. Tutaj jest miejsce na znakowanie, a z tyłu właśnie przykładowe zastosowanie. Pokazuję tutaj właśnie jeszcze kolejny pokrowiec, no i ten największy. Tak jak wspomniałem, możemy albo znakować każdy pokrowiec z osobna, tutaj na froncie, albo na przykład właśnie ten zbiorczy, największy pokrowiec oznakować właśnie logo klienta i to, żeby tworzyło całość. Także mamy ten zestaw. Kolejna propozycja, którą chciałem Wam pokazać, pas. Pas do zabezpieczenia walizki, zabezpieczona właśnie z szyfrem.
Tutaj właśnie przed pierwszym użyciem w środku jest taki guzik, dzięki któremu ustawiamy kod, który będzie zabezpieczał właśnie pas, żeby właśnie jakaś niepożądana osoba się do niego nie dobrała. Co do oznakowania, najbardziej efektownie będzie wyglądał właśnie nadruk tutaj na tym materiale. Także tu umieszczamy logo klienta. Podczas podróży często właśnie sporo osób gdzieś stresuje się, czy nasza walizka nie przekroczy dopuszczalnych limitów linii właśnie lotniczych. Dlatego warto mieć taką podręczną wagę. Waga ta jest do 40 kg. Minimalny tutaj właśnie waga to jest kilogram. Skala, znaczy ta przedziałka to jest 100 gramów, także jest ona naprawdę w miarę precyzyjna. Podwieszamy sobie tutaj właśnie naszą walizkę i od razu wyświetla nam się wynik. Także jeżeli gdzieś tam zaszalejemy na Bezcłowej albo właśnie z jakimiś pamiątkami, to warto taką wagą sprawdzić sobie wagę naszego bagażu. Jeżeli gdzieś właśnie spędzamy urlop nad wodą, też chciałem właśnie Wam pokazać kilka propozycji produktów, które właśnie zabezpieczą nasz portfel, kluczyki od auta, telefon, wszystko co chcemy, żeby nam się nie zamokło. Chciałem Wam właśnie pokazać takie worki. Worki te występują w trzech wariantach kolorystycznych. Czarny, żółty, taki najbardziej widoczny, jeżeli na przykład właśnie coś nam się zamoczy, oraz niebieski. Już pokazuję. Dodatkowo one występują w dwóch wariantach wielkościowych. Ten to jest właśnie 3 litry, ten to jest 10 litrów. Te worki, tu zobaczcie, jak w ogóle bardzo ładnie będzie wychodził na nich nadruk. Te worki są w 100% wodoodporne, w środku są gumowane. Wszystko tutaj jest zgrzewane, także żadne szwy tutaj nie będą przepuszczały wody. Już Wam pokazuję, jak to działa. Minimum 3 razy zawijamy tutaj tą na górze pasek zabezpieczający. Zamykamy i dzięki temu tworzy nam się taka poduszka powietrzna, także nawet jeżeli nasz portfel i komórka wpadnie nam na jakimś spływie kajakowym albo na żaglach do wody, to nam to nie zatonie. Nawet gdzieś na wakacjach robiłem testy tego większego worka, to może też przez jakiś czas służyć nam jako taka bojka ratunkowa, pomelka, która właśnie tak pieszczotliwie jest nazywana przez ratowników, także zaraz też pokażę. Także mniejszy ten 3-litrowy jest z karabinczykiem, także możemy go sobie przeczepić do plecaka, gdzieś do szlufki, do spodni, gdzie tam właśnie coś chcemy, żeby to było zawsze przy nas. A ten większy, już też Wam pokażę, jak wygląda złożony. On jest z paskiem na ramię, także ten już możemy tutaj zdecydowanie więcej rzeczy wsadzić, na przykład jakąś bluzę, jeżeli planujemy gdzieś wrócić jakimś wieczorem Już pokazuję. Tak, zabezpieczamy i też tak jak widzicie, właśnie możemy przez jakiś czas jako bojka ratunkowa się na tym unosić dla osób, jeżeli nie potrafią pływać. Co jeszcze dla Was przygotowałem? Pokrowiec na telefon. Oprócz tego, że właśnie jest wodoodporny, ekran dotykowy działa przez folijkę, także jeżeli chcemy napisać SMS-a czy coś sprawdzić, to nie musimy telefonu wyciągać z tego pokrowca. No i też to na pewno ważne, chroni na przykład jeżeli jesteśmy na plaży, to właśnie, żeby piasek nie dostał się do wszystkich złączy, ładne tych do ładowania słuchawek i tak dalej, żeby właśnie oprócz wody to jeszcze zabezpiecza właśnie przed piaskiem. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Ręczniki. Ręczniki z mikrofibry. Też mamy dwa wymiary, 1,40 m na 80 m. Ten akurat idealnie na przykład sprawdzi się jako ręcznik plażowy albo basenowy. Raz, że zajmuje bardzo mało miejsca, a dwa, bardzo szybko schnie. Już Wam pokażę. Mikrofibra 200 gramów, także bardzo fajna gramatura. On naprawdę bardzo szybko chłonie wodę. Już Wam pokażę, jak on się prezentuje po rozłożeniu. Także widzicie, to jest naprawdę już kawał ręcznika. I już też pokażę Wam ten mniejszy. Mniejszy jest tak pakowany. Co do znakowania, najczęściej robimy na tym sitodruk, albo właśnie na samym pokrowcu, bądź na ręczniku, ale akurat w przypadku tego ręczniczka chciałem Wam pokazać jeszcze jedną opcję znakowania, a mianowicie grawer. Grawer zawsze będzie wychodził jeden odcień ciemniejszy niż kolor naszego ręcznika. Tak jak widzicie, to jest akurat właśnie ten mniejszy ręcznik 80 na 40. Idealny jakiś fitness, gdzieś na jakieś wyjścia w góry, żeby przetrzeć twarz. A też na pewno w dzisiejszych czasach, kiedy każdy ma korzystać ze swoich jak gdyby rzeczy osobistych i tutaj właśnie zachowywać ostrożność higieniczną, to na pewno właśnie możemy ten grawer pozwala nam spersonalizować ręczniki, także na przykład jeżeli jest jakiś wyjazd integracyjny, wycieczka szkolna, także możemy na przykład imię, nazwisko każdego uczestnika umieścić właśnie na tym ręczniku, żeby każdy miał spersonalizowany swój ręcznik. Co jeszcze? Na pewno kosmetyczki, to też produkt, tak, który każdy zabiera dziś ze sobą na wyjazd. Mamy ich też naprawdę bardzo dużo w ofercie. Ta też taka naprawdę pojemna, bardziej może dla pań, bo tutaj jest na pewno sporo, sporo miejsca.
Ja też tutaj od razu z przykładowym nadrukiem, także tutaj też sitodruk do 4 kolorów. Ta jest o tyle ciekawa, że właśnie na przykład w łazience hotelowej możemy ją sobie powiesić i wszystkie nasze przybory toaletowe, kosmetyki możemy mieć na wyciągnięcie ręki. Taką najtańszą, ale i chyba też najbardziej popularną w ostatnich czasach kosmetyczką to jest właśnie ta kosmetyczka. Tak jak widzicie, ona jest cała plastikowa. Co ważne, ona jest przezroczysta. Także to sam się przekonałem, że właśnie podczas, na przykład jeżeli gdzieś lecimy i mamy tylko bagaż podręczny, ten kabinowy i właśnie tam te chyba 100 ml można mieć na przykład szamponu czy innych płynów i właśnie wszystko musi być zapakowane w przezroczyste właśnie kosmetyczki bądź inne foliowe woreczki, także to jest na pewno propozycja właśnie idealna dla jakichś tanich linii lotniczych, czy właśnie osób, które dużo podróżują i mają tylko bagaż podręczny. Kolorów jest dużo, jest też całkowicie transparentny, jeżeli ktoś uzna, że właśnie tutaj to przebijanie, ta transparentność jest zbyt mała, to jest też właśnie standardowa, transparentna, także mamy też taką w ofercie. Tu jeszcze chciałem Wam pokazać ręcznik chłodzący, także też właśnie idealny na upalne dni, na jakieś wycieczki górskie, kiedy chcemy właśnie się ochłodzić, orzeźwić. Delikatnie nawilżamy ten ręcznik, który jest w środku, żeby jeszcze właśnie uwydatnić ten efekt chłodzenia. Wstrząsamy go przed użyciem 2-3 razy, wtedy możemy sobie go założyć czy na kark, czy przetrzeć sobie twarz. Tutaj bardzo fajny efekt, na przykład jeżeli, żeby właśnie pokazać, jak on chłodzi, zalać go na przykład ciepłą wodą i wstrząsnąć go 3 razy, wtedy zobaczycie, że on bardzo szybko właśnie się chłodzi i ta woda już nie jest ciepła, tylko właśnie chłodna. Także te ręczniki znakujemy tylko właśnie na tych butelkach, w które one są pakowane. One też są z karabińczykiem, także idealne właśnie, żeby przyczepić sobie gdzieś do plecaka, czy wrzucić do torby. To, co jeszcze dla Was przygotowałem, to właśnie takie troszeczkę drobniejsze rzeczy, czyli breloki. Brelok na początku samolot. Też właśnie mam nadzieję, że widać tutaj ładnie grawer, jak na tym wychodzi. Na początku pokażę grawer, ale tutaj to jest kula ziemska, także też idealna dla biur podróży, osób, które właśnie lubią zwiedzać i podróżować po świecie.
Koło sterowe, też właśnie na przykład dla jakichś czarterów, jachtów czy jakichś podróży morskich. No i tutaj oprócz właśnie breloka też pełni to funkcję, że możemy tutaj zabezpieczyć naszą walizkę przed otwarciem przed osoby niepożądane trzecie. Także też jest właśnie kod zabezpieczający, trzycyfrowy, także wszystko pakowane też w bardzo eleganckie pudełko. Także też idealny gadżet dla branży turystycznej. Co jeszcze chciałem Wam pokazać? Maskotki. Tutaj akurat w formie właśnie samolociku. Znakujemy na tasiemce, tam pod drukiem. Także też na przykład właśnie dla dzieci, które gdzieś uczestniczą w jakichś wyjazdach. Samolot antystres dla osób, które stresują się podczas latania, żeby mogły się zrelaksować. Rybka, rekin. Też właśnie, ale taka sympatyczna, także też właśnie z tasiemką. Tutaj jeszcze brelok w formie jeszcze odblaskowej, właśnie w kształcie żaglówki. Także to. Co jeszcze? Na pewno właśnie na okres wakacyjny i na wszelkiego rodzaju wyjazdy w słoneczne kraje okulary. Okulary z filtrem UV400, on był testowany, także tutaj ten filtr jest na pewno skuteczny. Okulary bardzo na pewno solidne. Tak jak widzicie, znakujemy tutaj na nausznikach. W formie akurat bądź właśnie tych lustrzanek, bądź nie. Wszystko zależy, czego życzy sobie klient. Co jeszcze dla Was przygotowałem? Tutaj kocyk. Też właśnie bardzo często wiem, że popularny podczas wyjazdów wakacyjnych, właśnie gdzieś jakichś rowerowych, gdzieś kiedy chcemy odpocząć, gdzieś właśnie spędzić czas z rodziną. Selfie sticky, także też właśnie dla miłośników robienia selfie to też gadżet, bez którego nigdzie się nie ruszają, właśnie żeby pokazać, gdzie byli, co jedli i wszystko, co robią, także na pewno właśnie na pewno idealna propozycja dla osób, które są aktywne na Facebooku, Instagramie czy innych portalach społecznościowych. Żeby trochę bardziej aktywnie spędzić czas na przykład na plaży, paletki do takiego badmintona z piłeczką. Ta piłka jest naprawdę dość ciężka, także ona też spokojnie w jakieś nawet trochę bardziej wieczne dni możemy grać. Tak jak widzicie, powierzchnia znakowania jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo duża. Tu akurat mamy nadruk UV. Prezentuje się on naprawdę bardzo efektownie.
Co jeszcze? Zestawy do dbania o nasze rączki, szczególnie dla pań, paznokcie. Podręczny zestaw właśnie do... Proszę. Także wszystko, co panie potrzebują, żeby zadbać o swoje dłonie. Często właśnie też gdzieś podróżujemy rowerami, także na pewno produkt, który idealnie właśnie nadaje się na turystykę taką rowerową, to jest sakwa rowerowa. Tutaj akurat zrobiliśmy na tym nadruk, który też odbija światło, także dodatkowo będzie zwiększał nasze bezpieczeństwo. Co ważne, są paski odblaskowe, które po napełnieniu tej sakwy powodują, że właśnie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony jesteśmy lepiej widoczni na drodze. Sakwa jest wodoodporna, teraz Wam pokażę. W środku jest cała gumowana, także wszelkie rzeczy, które tutaj wsadzimy, nie zmokną nam podczas podróży. Z tyłu uchwyty na bagażnik plus taka wygodna rączka, tym kiedy już tą sakwę ściągniemy i chcemy ją gdzieś zabrać w miejsce, w które się udajemy. Mamy to, no i ostatnia tutaj właśnie gama produktów, to są plecaki, też bardzo często używane właśnie czy podczas jakichś wycieczek rowerowych, wycieczek górskich, czy jedziemy gdzieś nad morze i na przykład właśnie gdzieś chcemy udać się na jakiś spacer, to też warto zabrać ze sobą mniejszy plecak. Także tutaj też widzicie, jak ładnie, precyzyjnie wychodzi nadruk. Plecaków mamy naprawdę bardzo, bardzo dużo i różne materiały, także tutaj też widzicie akurat taki plaster miodu, który prezentuje się bardzo, bardzo efektownie. To na pewno właśnie robi całą robotę w przypadku tych plecaków. Mamy też właśnie też z elementami odblaskowymi, tak jak widzicie, też z miejscem na bidony. No i też kosz idealny właśnie na jakiś, na przykład spakujemy jakiś prowiant na dłuższe wyjazdy. On też ma warstwę właśnie tutaj termoizolacyjną, także zdecydowanie dłużej będzie utrzymywał chłód, także właśnie na wszelkie różnego rodzaju, czy to jedzenie, czy napoje będzie idealny. Także to wszystko, co chciałem dla Was, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia za tydzień.